Que les frissons m'envahirent. Pourtant, j'avais pas froid. Un fantôme, peut-être? Non, c'était la poésie. Je venais de découvrir une nouvelle manière d'être heureuse.
Drodzy Państwo, zapraszam wszystkich teatromanów, a zwłaszcza tych, którzy lubują się w języku francuskim, do Teatru Kameralnego przy Placu Żołnierza 5 w szkołach, w budynku szkół Delta, gdzie mieści się Teatr Kameralny, na przedstawienie pod tytułem Sylwia Plath w języku francuskim.
Mais je trouve aussi, c'est bien, entre nous, là, on va garder la distance.
Sylwia Plath jest grana przez Patrycję Fessard.
Non, mais c'est pas grave.
Według jej scenariusza, jej
On a gardé la distance. Le fait qu'on n'a pas de contact, parce que comme la scène ici est toute petite, tu vois, on a l'impression qu'on est dans une chambre, quoi.
muzyki, do muzyki Jean-Marca Fessarda. Zapraszamy bardzo. Piękne i interesujące przedstawienie o tej wyjątkowej postaci literatury światowej.
Et si on garde la distance, c'est bien parce que ça me permet de garder ma bulle, tu vois.
Sylwia Plath. Wszystkim oczywiście teatromanom i inteligentom znana.
La cloche, quoi.
Przy okazji też, by the way, jak już mówimy o Sylwii Plath, zaproszę Państwa w niedzielę na godzinę 17 na pokojówki Geneta, również grane w języku autora, czyli francuskim, z moim minimalnym udziałem w roli pani. I to, co ze mną się dzieje w tym przedstawieniu, jeżeli kogoś będzie interesowało, zapraszamy na godzinę 17 w toż samo miejsce.